Zdarzyło Ci się spotkać to samo zdjęcie, które użyłeś w grafice lub w postach na innych fanpage'ach lub na innych stronach internetowych? Jeżeli tak, powinieneś mieć znacznie większą bazę właśnie darmowych banków zdjęć, jeżeli z nich korzystasz. Zapraszam Cię do tego materiału, gdzie pokażę Ci kilka ciekawych banków zdjęć z darmowym dostępem. Będziesz mógł poszukać na nich nie tylko zdjęć, ale także grafik, materiałów wideo, materiałów audio. Zapraszam do oglądania tego materiału. Zacznijmy od pierwszej platformy. Pierwsza platforma, można powiedzieć, że jest najbardziej popularna. To jest platforma Pexels, na której można znaleźć masę dobrej jakości zdjęć. Można znaleźć także tutaj nagrania wideo. Mamy bardzo fajną tabelę wyników. Możemy sobie podpowiadać i sprawdzać sobie także różnego rodzaju grafiki po to, żeby wiedzieć, co jest na przykład trendy, ale też mamy tak zwane mock-upy, czyli mamy takie grafiki, w których możemy tutaj już samodzielnie wrzucić odpowiednią naszą grafikę po to, żeby pokazać, jak coś będzie wyglądało na smartfonie, na komputerze, ale także można to wykorzystać w formie wideo. Co jest ciekawe w tej platformie, to to, że jest dosyć łatwo i prosto opisana licencja na korzystanie z zdjęć, z materiałów wideo i za to to cenię, więc każdy będzie w stanie zrozumieć, co mu jest dozwolone, co jest mu niedozwolone, bo przede wszystkim jest to w prosty sposób rozpisane, no i także w naszym języku polskim. Freepik to kolejny duży kombajn, w którym możecie poszukać nie tylko samych zdjęć, ale także grafiki w wersji wektorowej, grafiki w wersji P S D. No i też macie dosyć ciekawe, rozbudowaną wyszukiwarkę. Możecie wyszukiwać nawet pod kątem tego, w jakich barwach, w jakich kolorach byście chcieli znaleźć swoją grafikę, czy też swoje zdjęcia. Co ciekawe, no tutaj też jest oczywiście wpada masę wersji takich premium, za które trzeba zapłacić, ale jeżeli odklikacie sobie wersję darmową, to możecie pobrać sobie i wyszukiwać wyłącznie wersję darmową danych zdjęć. No i też macie dobrą opcję, że można sobie po naprawdę fajnie posegregować i powyszukiwać zdjęcia, które nas interesują. Oczywiście wszystkie zdjęcia, w zależności od tego, kto i jakie wstawił, to on określił, na jakiej licencji te zdjęcia są dostępne i w tym przypadku, w tym zdjęciu jest wymagane z uznanie autorstwa. No i oczywiście jest informacja też, jak to pobrać i tak dalej. Oczywiście macie też informację odnośnie tego, na jakiej licencji to jest, co Wam wolno, czego Wam nie wolno, a jeżeli byście chcieli jeszcze więcej się dowiedzieć, to cennik. Dopiero kiedy przejdziecie do cennika, możecie zobaczyć sobie, na czym wygląda pełna licencja, czy nie i czy ewentualnie nawet w wersji premium możecie użyć danej grafiki i sprzedawać sobie produkty z Waszą grafiką. Jeżeli na przykład Wasz kubek będzie z głównym zdjęciem i też główną częścią danego kubka na przykład będzie zdjęcie czy też grafika z Freepik, no to nie możecie użyć tego do działań komercyjnych. Natomiast jeżeli będzie ono używane chociażby jako jakieś tło, czy też druga, czy trzecia część danej grafiki, no to już wtedy ewentualnie jest to możliwe do zrealizowania. Warto się z tymi rzeczami zapoznać, zwłaszcza jeżeli chcecie oprzeć jakiś swój własny produkt w oparciu o stokowe zdjęcie. Pixabay to jest jeden z najpopularniejszych serwisów z darmowymi stokowymi zdjęciami, ale pojawiły się też tam materiały wideo, muzyka, efekty dźwiękowe, ilustracje i wektory. Opis licencji jest zawsze każdorazowo pokazany w zależności od tego, jakie zdjęcie wybierzesz, ale musisz pamiętać o tym, że skoro to jest najpopularniejszy, czy jeden z najpopularniejszych serwisów, to prawdopodobnie z tymi zdjęciami, z tą grafiką, którą tutaj masz, już się spotkałeś. Jeżeli odklikasz sobie dane zdjęcie, to w zależności od tego oczywiście, jakiego formatu chcesz je pobrać, to albo będzie wymagane od Ciebie zalogowanie się lub po prostu będzie wymagane od Ciebie odklikanie tej tak zwanej kapczy po to, żeby pokazać, że nie jesteś robotem. Oczywiście, jeżeli chcesz pobrać zdjęcie w jak największym formacie, no to wtedy musisz być, musisz mieć założone tutaj konto. Jeżeli będziesz chciał skorzystać z wyszukiwarki, jest trochę inaczej poukładana niż na Freepiku, ale także możesz sobie dobrać i od razu odpowiedzieć na pytanie, czy szukasz zdjęć, wektorów, orientację, wybrać kategorię, rozmiar, no i także barwę kolorystyczną, która bardziej będzie Tobie odpowiadała. Jeżeli szukasz ciekawszych zdjęć, mniej powtarzalnych, mniej spotykanych w internecie, no to zapraszam Cię do Gratisography, gdzie oczywiście ta baza jest znacznie mniejsza niż w Pexelu, czy w Pixabayu, czy w Freepiku, no ale wtedy masz szansę trafić naprawdę na bardziej mm, niespotykane, bardziej zabawne, przedziwaczne zdjęcia, czy też grafiki, masz zdjęcia, masz ludzi. No inaczej jest to wszystko poukładane, wszystko jest opisane w języku angielskim, stąd też także licencja i sposób, w jaki Ty będziesz mógł dystrybuować zdjęcie, jest inaczej Tobie przedstawiony. No ale zawsze możesz przejść oczywiście do danej instrukcji, do danej licencji, przeczytać, zapoznać się z nią, jak ona wygląda. Jest ona w łatwy sposób dostępna. Możesz praktycznie wszystko oczywiście z daną, z danym darmowym zdjęciem sobie już wykonać. Jeżeli szukasz wyspecjalizowanych zdjęć, posiłków, potraw, owoców, warzyw, no to zapraszam Cię na Foodies Feed, gdzie masz akurat dedykowany bank zdjęć, darmowych zdjęć skierowany właśnie dla branży jedzeniowej. Niestety, mimo że to są przepiękne grafiki, to mam wrażenie, że już nieraz je e, widziałem, czy też w social mediach, czy też na stronach internetowych, więc musisz naprawdę poszukać się lub też inaczej spróbować spersonalizować te grafiki tak, żeby one były przynajmniej do Ciebie bardziej podobne i odpowiednie. Nie jest to może prze, przebogaty bank zdjęć, e, i e, taki, w którym możesz grzebać, że tak powiem, nocami, no bo jeżeli weźmiemy sobie samą pomarańczę, to jak widzisz, jest zaledwie może sześćdziesiąt, sześćdziesiąt różnego rodzaju zdjęć, ale e, warto na pewno tutaj zaglądać i próbować wydobyć sobie coś, co będzie nowością lub jeszcze nie jest opatrzone. Temat oczywiście licencji, w jaki sposób możesz sobie to wykorzystać, masz opisane każdorazowo na stronie. Ja także na końcu podrzucę taką informację dla Was, gdzie można szukać, co to są te licencje Creative Commons, jak one wyglądają i jakie są rodzaje tych licencji, bo jak widzisz, masz licencję Creative Commons, Creative Commons Zero, więc będziesz musiał umieć rozróżnić, która licencja na co Tobie pozwala. Jeżeli na przykład jesteś startupem albo po prostu poszukujesz masy zdjęć biurowych, no to warto wejść na wyspecjalizowane stoki, czy też banki zdjęć jak Startup Stock Photos, gdzie masz masę darmowych zdjęć właśnie takich biurowych, okołobiurowych, około biznesowych, gdzie można wykorzystać je w wielu różnego rodzaju akcjach, które będziesz potrzebował, czy na social mediach, czy na swojej stronie internetowej. Zdjęcia są naprawdę dobrej, dobrej jakości. Natomiast, żeby się zapoznać z licencją, musisz wejść sobie w F A Q i w F A Q będziesz miał opisane, co i jak możesz zrobić z tymi zdjęciami, tak żeby nie narazić siebie lub też firmę, z którą współpracujesz, na straty. Jeżeli potrzebujesz na przykład starych zdjęć z różnego rodzaju epok, z różnego rodzaju pokazujących, jak coś wyglądało dawniej, no to oczywiście masz dla, do tego idealną stronę, która się nazywa New Old Stock. Wszystkie te zdjęcia są wyciągnięte z publicznych archiwów i są pozbawione praw, więc będziesz mógł korzystać z nich w sposób oczywiście dowolny. Natomiast musisz też pamiętać, używając takich zdjęć, żeby jednak dopasować kontekst do epoki, o której będziesz chciał opowiadać. Takim minusem tej strony jest to, że jest słabo działająca ta wyszukiwarka, mogła być ona lepiej zrobiona, ale domyślam się, że ściągając te zdjęcia też nie mają do końca pewności skąd, z jakiego okresu one są i czy też z jakiego kontynentu, ale jeżeli chcemy, to i bardziej się postaramy, to jesteśmy w stanie nawet znaleźć coś na temat Europy. Natomiast już nie jest to opisane dokładnie, z jakiego kraju to się dotyczy. Zostając jeszcze na chwilę z tym klimatem zdjęć starodawnych, to jeszcze możesz skorzystać ze strony Vintage Stock Photos i wtedy masz do wyboru trochę bardziej rozbudowaną stronę, może mniej stare zdjęcia, no ale też masz możliwość kilku, czy też większej selekcji, większej tak naprawdę możliwości wyboru tych zdjęć i lepsza wyszukiwarka. Znacznie mam wrażenie, że to jest większy bank. Licencja, która tutaj obejmuje, licencja obejmuje, podobnie jak w poprzednim przypadku, praktycznie możesz robić wszystko, co jest dozwolone z tymi zdjęciami, w zasadzie poza ich redystrybucją.
Jeżeli szukasz innego darmowego stoku, w którym będziesz miał także dostępne różnego rodzaju kategorie zdjęć, filmy albo także grafiki wysokiej jakości, oczywiście, no to takim stokiem jest Splitshire i tutaj masz także możliwość do podziału na kategorie, masz możliwość sobie wyboru tego, czego szukasz, masz także oczywiście wyszukiwarkę, która dosyć sprawnie i fajnie działa. Trochę przeładowana jest ta strona reklamami, no ale niestety muszą oni z czegoś żyć. Najczęściej takie stoki żyją z, z przekierowania ruchu albo do Shutterstocka, albo właśnie z kampanii reklamowych wyświetlanych tutaj. Natomiast oczywiście informacje o licencji możesz znaleźć sobie właśnie tutaj na samym końcu. Masz informację dosyć jasną, gdzie możesz wykorzystać w jakiś sposób te zdjęcia. No ale jeżeli chcesz szczegółowo przeczytać i zobaczyć, jak to wygląda, no to przechodzisz sobie na tę zakładkę i wtedy masz jeszcze bardziej to wszystko rozpisane. Kolejnym takim stokiem z darmowymi zdjęciami jest PicJumbo. Jest w nim masa naprawdę dobrej jakości zdjęć, obrazów. Możemy ściągnąć sobie nawet tła, jeżeli potrzebujemy do różnego rodzaju materiałów do dalszej obróbki. Bardzo fajnie jest to wszystko tutaj skategoryzowane. Można sobie poprzeglądać, popatrzeć i w ten sposób wyszukiwać lub po prostu skorzystać z wyszukiwarki. Jak powtarzam, w przypadku takich mniej znanych stoków warto zaglądać, bo z pewnością będą bardziej wysublimowane zdjęcia, na pewno takie, które z mniejszą prawdopodobnością spotkamy gdzieś na stronach naszych znajomych. Kolejnym takim dosyć ciekawym bankiem zdjęć jest Kaboompics, gdzie masz masę różnego rodzaju zdjęć z bardzo przejrzystą stroną. Ma także dobrej jakości fotografię czy też grafikę. Może bardziej ułomny jest schemat jej wyszukiwarki, ale też ma on swoje, swoje plusy. Jeżeli wpiszemy sobie chociażby tutaj w niej samochód, to może nie mamy zbyt wiele tych samochodów do wyboru, ale to, co jest ciekawe, to jest oczywiście też opcja kategoryzowania sobie zdjęć pod kątem orientacji, pod kątem tak zwanego color picker, czyli możemy wybrać sobie samochód, w jakim kolorze chcemy i poszukujemy. Co jest jeszcze ciekawe w tym, że jeżeli przejdziemy sobie na dane zdjęcie i będziemy chcieli je pobrać, to mamy od razu tutaj paletę kolorów, jaka została użyta na tym zdjęciu, po to, żebyśmy później mogli, tworząc daną grafikę, wykorzystać konkretne kolory, tak żeby to wszystko się nam składało w jakąś całość. Kwestię licencji musicie każdorazowo sobie oczywiście sprawdzać. Gdy wejdziecie na dany serwis, tutaj macie to wszystko opisane, w jaki sposób, co Wam jest wolno, czego jest Wam nie wolno robić z grafiką, czy też zdjęciami, które pobierzecie właśnie z Kaboompics.
Kolejnym takim dużym darmowym stokiem pozwalającym Wam pobrać dobrej jakości, w dobrych rozmiarach grafiki lub też zdjęcia jest właśnie FreeRange. Wydaje mi się, że on jest mniej znany w Polsce. Mamy tutaj oczywiście, mam wrażenie też, że trochę toporną wyszukiwarkę. Nie mamy poselekcjonowanego, poselekcjonowanych tych zdjęć pod kątem tematycznym. No ale jeżeli przejdziemy sobie do wyszukiwarki, możemy poszukać sobie zdjęć pod kątem różnego rodzaju licencji. O licencjach dowiecie się więcej tutaj, gdy wejdziecie w About i zobaczycie, na czym polega licencja FreeRange. Natomiast na temat licencji C C O będę opowiadał dalej w tym materiale. Co ciekawe, jeżeli przejdziecie, odpalicie sobie dane zdjęcie, możecie sobie je pobrać w dowolnym rozmiarze. Jest to strona trochę przeładowana, jak widzicie, reklamami, łatwo trafić do iStocka czy kliknąć w coś innego, ale żeby czasami znaleźć coś innego niż jest na pozór codziennie spotykane w social mediach, trzeba czasami sięgnąć do stron czasami trudnych w użytkowaniu, ale przez to mniej osób na nie zagląda i możemy znaleźć ciekawsze zdjęcia lub też grafiki. Ostatnią opcją, o której trudno nie wspomnieć, jest stok Unsplash, na którego warto na pewno spoglądać i warto tutaj przejść. Jest on dosyć popularny, jednak nie zmienia to faktu, że jest bardzo bogaty, bardzo dużo dobrej jakości zdjęć, grafik, filmów, tekstur, tapet, cokolwiek byście chcieli sobie wybrać. Bardzo sprawnie i fajnie działająca wyszukiwarka. Jeżeli przejdziemy sobie na przykład samochód, będziemy mogli sobie pobawić się oczywiście już w opcję taką, żeby wybrać orientację, żeby wybrać kolor, w którym chcemy poszukać zdjęcia, a co ciekawe, nawet możemy już tutaj wybrać konkretne na przykład marki nam podpowiada, więc to jest też fajna opcja, żeby się tym pobawić, a to wszystko oczywiście jest na darmowej licencji, ale zawsze pamiętajcie o tym, żeby do tego okienka z licencją zajrzeć i się z tym zapoznać. Każdym razem, kiedy będziecie się zastanawiali się, na czym polega dana licencja, co mogę z niej skorzystać lub nie, zwłaszcza jeżeli jest opisana w innym języku, wejdźcie sobie na stronę Creative Commons Polska, poznajcie sobie licencję, będziecie widzieli, która licencja na co pozwala, bo jak widzicie, macie licencję cztery zero, trzy zero i tak dalej, i tak dalej. Tego jest znacznie, znacznie więcej i warto, nawet jak tu macie pokazane przykłady, które licencje, na których stokach są używane, więc warto zawsze zaglądać i lepiej trzy razy sprawdzić, niż się w jakiś sposób później narazić na straty. No dobrze, dlaczego nie wspomniałem o Canvie, skoro Canva jest jednym z najpopularniejszych edytorów graficznych, z którego korzysta, podejrzewam, ponad połowę social media managerów? No chociażby z tego powodu, że mimo że ona jest połączona z darmowym bankiem zdjęć, To warto tych zdjęć właśnie szukać na mniej znanych stokach, czy też na innych stokach i importować sobie te zdjęcia do Canvy i na bazie tych zdjęć robić swoje projekty, bo wtedy macie znacznie większą szansę, że wasz projekt będzie oryginalny i inny od tego, co możesz najczęściej spotkać w internecie. Jeżeli Tobie się to wszystko spodobało, zostaw suba, łapkę, czy też komentarz lub po prostu udostępnij ten materiał, aby więcej osób go zobaczyło. Dzięki, trzymaj się, hej.